No dzień dobry, dzień dobry. Jezus, przepra- <clears throat> przepraszam za problemy techniczne. No ale yy... słuchajcie, yy, wszystkich widzów yy, witam serdecznie. <clears throat> Przepraszam najmocniej za to, że to tyle trwało. Yy, no ale próbowałem, próbowałem, starałem się i słuchajcie, niestety nie jest, yy, nie jest dobrze, jeśli chodzi o streamowanie na dwie platformy. No i, no i wydaje mi się, że nie będziemy dali rady tego robić, ze względu na to, że na pewno na Twitchu, na Twitchu tracimy. Eee, co jest? Mikro coś tnie? Co ty gadasz? Jak to tnie? Kurde, no, no ten restream to jest... Nie, na Twitchu idzie dobrze, na Twitchu idzie dobrze. Na Twitchu idzie dobrze i... Więc, yy, więc słuchajcie, z, yy, na YouTubie no nie będziemy, nie będziemy tego streamować, nie ma, nie ma takiej opcji. A YouTube yy, przez tego restreama ma jakieś gigantyczne problemy i kompletnie to nie działa. E, więc yy, no więc e, więc dlatego no, no jest przez tego tak jakby nie z mikro był. O, no nie wiem, słuchajcie, nie wiem, co jest grane. Nie potrafię wam w tym momencie, w tym momencie powiedzieć, więc no przebrniemy przez to losowanie jakoś szybko i wszystkich widzów, wszystkich widzów YouTube'a proszę o to, aby sobie wbili, bo po pierwsze, no nie będziemy mogli zmienić rozdzielczości na Twitchu, nie będzie zmiany rozdzielczości na Twitchu, więc wszyscy użytkownicy Twitcha będą na tym tracić, więc normalnie mamy zmianę rozdzielczości, bo tak możemy uruchomić streama na Twitchu, więc wszystkich, wszystkich YouTube, z YouTube'a dajemy, słuchajcie, musicie sobie wbić na, na w opisie pod filmem macie na YouTubie link do Twitcha, mam nadzieję, że jest, e, więc musicie po prostu sobie, musicie po prostu to zrobić, e, to zrobić w pasie na Twitcha, dać sobie tam followka i te transmisje będziemy robić na Twitchu. E, niestety ten restream na dwie platformy kompletnie, kompletnie nie działa teraz. Nie wiem, co się porobiło. E, są problemy, są problemy i z dźwiękiem, i z przesunięciem dźwięku i tak dalej, więc e, no ale trudno. Dzisiaj już to przetrwamy, bo nie będziemy już przeciągać tego, bo mamy do zrobienia losowanie, więc jak gdyby to jest priorytet. E, No na Twitchu jest gitara, no wiem, że jest na Twitchu gitara, to oczywiście jest tylko Full H D, więc to, to jest minus dla tych, którzy mają słabsze łącze, a na to nie będziemy pozwalać, więc musimy, musimy to robić tak, żeby komfortowo było dla wszystkich, więc jeszcze raz powtarzam, kochani, wszyscy z YouTube'a, na Twitchu ściągać aplikację sobie Twitcha, Black podkreślenie Luke i wbijamy na Twitcha i wszystkie pozostałe transmisje będziemy robić na Twitchu, bo, bo YouTube no, daje w kość, znaczy może nie YouTube daje w kość, ale ten restream, restream, który rozdziela, rozdziela to na dwie platformy, niestety daje w kość, więc mam nadzieję, że, że to rozumiecie i, i na następną, na następną już transmisję będziecie na, na Twitchu. Więc powtarzam to, powtarzam, powtarzam, powtarzam. Dobra, kochani, lecimy, lecimy z naszym wspaniałym turniejem. Oczywiście widzieliście zapowiedź, widzieliście filmik, widzieliście, po co tu jesteśmy, po co, po co ta cała akcja. Zbieramy, zbieramy na Celinkę, zbieramy na Celinkę, która ma zanik mięśni. Potrzebna jest ogromna kwota, żeby to dziecko uratować, żeby to dziecko zrehabilitować, żeby to dziecko miało szansę, dostało szansę od losu na to, żeby, żeby żyć. E, więc e, no, to stadium w wieku dziecięcym jest najgorsze, jeżeli to się objawia zaraz w wieku dziecięcym, bo po prostu no, szanse na, na przeżycie tej dzieciny są naprawdę małe, a bez rehabilitacji e, nie, no jak się nie chce otworzyć, jak oglądają na Twitchu wszyscy. E, więc e, więc, e, więc no musimy pomagać, musimy pomagać. Słuchajcie, turniej zaczyna się od niedzieli, e, szesnaście drużyn. E, już wam przedstawiam tutaj drużyny, które, które nam się tutaj zgłosiły, które pojawiły się. Kilka drużyn grało krótkie eliminacje, e, więc e, już tutaj sobie przelatujemy, przelatujemy e, i pokazujemy, kto w tym turnieju wystąpi. Będziemy mieli tak, Polish Power, kochani, będziemy mieli Six Pack, będziemy mieli klan bez nazwy, będziemy mieli klan Husaria, e, będziemy mieli, kochani, e, The Darkness, Cafetero, Klan Wojna, Toxic, Polska H C, Polskie Archery, Rebel V I P, to mamy międzynarodową organizację dziewczyn. Dzięki Joy za, za zgłoszenie ekipy, za to, za zebranie dziewczyn i tutaj mamy międzynarodowy team. Oczywiście mamy również Rude kropka P L, Polska Wojna, Klan Polski, Armia Chrystusa i Polish Rangers. Armia Chrystusa i Polish Rangers, dwa klany, które dołączyły z tych eliminacji, e, więc, e, więc będą, będą, będą oni dołączają i uzupełniają ten skład e, szesnasto, szesnastoosobowy. E, tak się prezentuje oczywiście drabinka. E, tutaj mam nadzieję, Szymek tam będzie to pomału uzupełniał. Nie wiem, czy Szymek mnie słyszy. Nie ma Szymka, ale może jest Szymek, więc będzie to uzupełnione, słuchajcie, więc losujemy, losujemy oczywiście, losujemy pary, więc będziemy losować, będziemy losować po kolei pary, czyli jedna, jedna drużyna, druga drużyna i będą trafiały po kolei do tych, do tych tabelek i potem całą tabelkę już zobaczycie, już zobaczycie, a Division wygrał. Nie, Division nie gra. Division się nie zgłosił. Dobra, kochani, Polish Rangers, Polish Power, tak. Więc przypominam jeszcze raz wszystkim użytkownikom YouTube'a, ten stream tylko i wyłącznie z losowania na YouTubie, później już będzie tylko na Twitchu. Link do Twitcha macie w opisie pod filmem, więc bardzo proszę tam dołączać i wszystkie później część turnieju, chyba że uda mi się to ogarnąć, żeby to wszystko działało tak jak należy, no to wtedy zobaczymy, ale na ten moment, na ten moment informacja jest taka, że stream z turnieju charytatywnego będzie na Twitchu, więc powtarzam, żeby tutaj jakiś niespodzianek nie było, że ktoś czegoś o czymś nie wie. Dobra, słuchajcie, lecimy, lecimy z losowaniem, więc losujemy pierwszą parę, pierwszą parę wielkiego turnieju charytatywnego. Oczywiście link do donate'ów i przypominam, od dziesiątego do dwudziestego drugiego włącznie mamy obniżone, obniżone prowizje na, na, na wpłaty. Najlepszą opcją będzie wpłata przelewem bądź blikiem, tam jest tylko pobierany jeden, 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 jeden procent. E, oczywiście link bezpośredni do zrzutki, jeżeli ktoś by nie chciał na streamie wpłacać przeze mnie, nie chciałby tutaj do mnie wpłacać, może wpłacać bezpośrednio na zrzutkę, na Celinkę, e, więc też macie ten link w opisie. E, a wpłacając tutaj potem całą tą kwotę będziemy przeznaczać, będzie się wszystko wyświetlało, będziecie widzieć, kto ile wpłacił, więc tak jak mówię, od dziesiątego mamy obniżone te procenty, no ale oczywiście jak ktoś chce, można wpłacać już od dzisiaj. I wszystkie pieniążki od dzisiaj lecą na Celinkę. Lecimy, lecimy z pierwszą parą, słuchajcie, żeby nie przedłużać, bo już to wszystko trochę za długo trwa. No i mamy, no i mamy, słuchajcie, mamy pierwszego, mamy pierwszą wpłatę, mamy pierwszą wpłatę. O, już widzimy, że,
Ogórek haha. Trzy złote. Super, że takie cos robisz tutaj, donejcik dla niej, pozdrawiam.
że tutaj. Super, bardzo dziękuję. Mamy pierwszą wpłatę e, i czekajcie tylko. Musimy tutaj poprawić, bo już widzimy, że jest mały problem.
O, że jest to za... O, dobra. Dobra. Lecimy. Pierwsza para. Polish Rangers. Polish Rangers wpada nam do pierwszej, do pierwszej pary, a rywalem w pierwszej rundzie dla Polish Rangers
Siema,
będzie Cafetero. Cafetero. Dzięki za subika.
Raptor, dzięki mordeczko za suba.
Cafetero. Czyli Polish Rangers P P z Cafetero. To jest pierwsza para. Drużyna Rebel V I P ląduje do drugiej pary i zmierzy się... Ale by było z rudymi kropka p l, ale nie. Polskie Archery. Polskie Archery lądują w drugiej parze. Para numer trzy. Para numer trzy. Lecimy, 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 lecimy. Klan Polski. Klan Polski leci do pary numer trzy. I Klan Polski zmierzy się... Klan Polski zmierzy się z klanem bez nazwy. Klan Polski z klanem bez nazwy. Kolejna para. Klan Armia Chrystusa. Klan Armia Chrystusa i kogo tutaj los skrzyżuje z Armią Chrystusa? Uwaga, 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 uwaga. Armia Chrystusa będzie grała z Sixpackiem. Sixpack z Armią Chrystusa. Kolejna para. Już nam niewiele tego zostało. Ostatnie rozstrzygnięcia. Rude kropka p l. Grzesiu, dziękuję serdecznie. Dziękuję, dziękuję.
Grzesiek. Trzy złote.
Rude kropka p l.
Dawaj jakiś sztos spin dla T D P.
Rude kropka P L z, z Polską H C. Rude kropka P L, Polska H C. Kolejna para. I lecimy z kolejną. Toxic. Toxic, Toxic, uwaga. Toxic, uwaga, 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 uwaga. Do kogo Toxic, do kogo Toxic, Toxic z klanem Wojna. Toxic z klanem Wojna. No i zostały ostatnie cztery klany. Ostatnie cztery klany. I kto stworzy tutaj tą przedostatnią parę? To będzie Husaria. To będzie Husaria, Husarze z... Uwaga, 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 uwaga. Dziękuję, dziękuję.
Ona czuje we mnie pieniądz.
Zeusik podkreślenie P L.
Polish Power, z Polish Power, kochani.
jeden złoty. Siema jas Polska wojna.
No i teraz już mamy wszystko jasne. Ostatnia para to będzie The Darkness i Polska Wojna, ale oczywiście dolosujmy, żeby nam się ten spin zamknął tutaj. Polska Wojna. No i oczywiście do niej trafia The Darkness.
Ona czuje we mnie pieniądz.
Dzięki, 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 dzięki. Dziękuję za wszystkie donajciki, dziękuję.
Ogórek haha. pięć złotych. No i kolejny, bo inaczej pomóc nie umiem.
Super, super, bardzo dziękuję. To się, wiesz, każda złocisza się liczy, każda złocisza się liczy, słuchajcie. No dobrze, no to mamy te pary, nie wiem czy tutaj... O, już mamy uzupełnione, proszę bardzo, no czyli jest tutaj, działał, działał Elektro. Pierwsza para, Polish Rangers, Cafetero. E, druga para, Rebel V I P, e, Polskie Archery. Grzesiu, dziękuję.
Ona czuje we mnie pieniądz.
Zaraz pokażę jeszcze. Klan Polski z klanem bez nazwy.
Grzesiek. Trzy złote. Kto gra w polskiej wojnie?
Armia Chrystusa Sixpack. Rude kropka P L, Polska H C. Toxic, Wojna, Husaria, Polish Power, The Darkest, Polska Wojna. Pytałeś o polską wojnę. Już ci mówię, polskiej wojnie. O, a co to się zrobiło? A czemu mi się tak zrobiło? W polskiej wojnie mamy tak: Hugo, Krezus, Stach, Defek, Adrian, Hubert, Trevor i Kryczaldo? Kryczaldo. Takie, takie tutaj mamy Takich tutaj mamy zawodników w polskiej wojnie. Kochani, mamy parę rozlosowane, ruszamy od niedzieli. Przypominam jeszcze raz, jeżeli się nie uda mi uruchomić na YouTubie kolejnej transmisji, żeby to działało tak, jak powinno działać, bo działa do bani w tym momencie, to powtarzam, Twitch, wszyscy link w opisie macie pod filmem na YouTubie, pod tym live'em na YouTubie, macie na czacie, wam się też pojawiał, macie link do Twitcha, więc wbijajcie na Twitcha i będziemy jechać na Twitchu, bo po prostu, bo po prostu będzie, będzie to źle. Wiem, że działa, ale nie działa dobrze, nie działa na Twitchu zmiana rozdzielczości, rozjeżdża się dźwięk i, i to nie jest dobre. I to nie jest dobre, a to ma być dobrej jakości transmisja, a nie jakieś tam dziadostwo, więc wracamy, wracamy, jak tylko się pojawią ustalenia z pierwszy, pierwszymi meczami, więc lecimy z tematem. Pamiętajcie, pamiętajcie o tym, że zbieramy na Celinkę, zbieramy na tą dziecinę i każda złotóweczka w tym okresie tego turnieju. Wielki finał dwudziestego drugiego i mam nadzieję, że tam będzie mocne uderzenie. Namawiam wszystkie klany, wszystkie klany namawiam, gdzie jesteście, dajcie znać po prostu reszcie ekipy, to żeby tutaj było nas jak najwięcej, jak największa rzesza ludzi tutaj dotarła, żeby jak największa rzesza mogła wpłacić tą złotóweczkę. Możecie zbierać, robić zbiórki w klanach, potem na wielkim finale wpłacić to jako jedną wpłatę. Pełna dowolność z, z, z waszej strony, ale po prostu, no pamiętajcie, no nie wiem, odmówcie sobie tego jednego batona, jednej paczki chipsów, czegoś, ale, ale e, weźcie i e, wpłaćcie, wpłaćcie, wpłaćcie tą złotóweczkę, te pięć złotych, te dziesięć złotych, bo myślę, że na taką kwotę, no wiem, że są trudne czasy, ale myślę, że na taką kwotę każdego z nas jednak stać, jak sobie tam odmówimy czegoś, a temu dziecku po prostu każda złotówka no jest na wagę życia, tak? Więc myślę, że myślę, że warto, tak? W tym okresie świątecznym. E, więc tyle, słuchajcie, przepraszam za problemy techniczne na początku, e, więc e, słuchajcie, kochani, mam nadzieję, że już następnym razem wszystko się odpali dobrze. Zacząłem dzisiaj dużo wcześniej, wydawało mi się, że, że będzie to bezproblemowo, no ale niestety sami widzieliście, że tych problemów było. No a na Twitchu możemy się jeszcze pobawić w, w gierki zbierania gemów, więc myślę, że będziecie wszyscy zadowoleni, ci, którzy z YouTube'a na Twitcha, na Twitcha przejdą, więc widzimy się następnym razem na Twitchu. Eee, chyba że jakiś cud się wydarzy i zadziała YouTube tak jak powinien. Dobra, trzymajcie się, kochani. Buziaczki, dziękuję wam serdecznie. Eee, no i widzimy się na rozpoczęciu turnieju. Buziaki, papatki.